Witam Cię bardzo serdecznie, nazywam się Grzegorz Gunia. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na taki bardzo ważny temat, a mianowicie co robić, żeby oczyścić umysł. Czy masz czasami po prostu bardzo dużo myśli w głowie i nie wiesz, jak sobie z nimi poradzić, jak to wszystko uporządkować? Może po prostu denerwujesz się, może po prostu czujesz jakieś napięcie, opór. Jak przede wszystkim radzić sobie, żeby oczyścić własny umysł? Pierwszą podstawową rzeczą, żeby zadać sobie pytanie, czy to, czym się stresujesz, będzie ważne za 5 lat. Odpowiedz sobie na to pytanie. Zobacz, czy rzeczy, z którymi się stresujesz, którymi się przejmujesz, które chodzą po twojej głowie, czy będą one istotne i wpływać na twoje całe życie, na jakość twojego życia za 5 lat. Także to pytanie pomoże Ci, aby sobie w głowie uporządkować, czy rzeczy, którymi się przejmujesz, są tak naprawdę istotne, czy bardziej zabierają Twoją energię życiową, przejmujesz się, denerwujesz się. I pójdźmy krok dalej. Co robić, żeby w głowie pojawiła się pustka, spokój, aby pojawiła się harmonia. Przede wszystkim popracuj właśnie z tymi emocjami. Jest taka niesamowita technika, którą chcę się z Tobą właśnie teraz podzielić. Chciałem Ci zacząć przede wszystkim od wyjaśnienia tej techniki, abyś wiedział, jak ją użyć, jeżeli właśnie masz dużo myśli w głowie, jeżeli masz dużo stresu, przejmujesz się, dużo oporu, dezorientacji, jeżeli po prostu dużo się dzieje w Twojej głowie, to pierwszą fundamentalną rzeczą, co należy, żebyś zrobił, żeby oczyścić ten umysł, to przede wszystkim popracować z oddechem i zaadresuj, co czujesz. Jeżeli czujesz złość, po prostu weź sobie głęboki oddech i ja wypuszczam całą tą złość i po prostu wypuść. I cała sztuka tej techniki, bardzo prostej techniki, polega na tym, że jeżeli ty weźmiesz pełny, głęboki wdech Na pełnym, głębokim wdechu otwierają się drzwi do Twojej podświadomości. I teraz Ty, adresując na pełnym wdechu w głowie daną emocję, to co czujesz, to co chcesz uwolnić, Ty uwalniasz to z podświadomości, odkrajasz część, tak jakbyś odkrajał po prostu fragment danego schematu. Jeżeli to jest złość czy dezorientacja, to odkrajasz część tego i poczujesz niesamowitą ulgę. Także popracuj z tym. Zobacz, jaka ta technika jest bardzo łatwa i jak głęboko jesteś w stanie osiągnąć zmianę w bardzo krótkim czasie. Jeżeli chcesz pracować głębiej, aby poznać techniki i sekrety tego, aby przede wszystkim uzdrawiać pełne wzorce, czy to w Twoim DNA, w podświadomości, swoje wzorce zachowania, myślenia, aby mieć harmonię i spokój, to zapraszam Cię na grupę na Telegramie, gdzie poznasz wartościowe techniki i wskazówki pracy i głębszej pracy nad sobą. Tyle w dzisiejszym odcinku. Do usłyszenia. Kocham Cię, dziękuję, szanuję. Trzymaj się. Hej.